Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do obejrzenia kolejnej lekcji języka polskiego. A dziś, moi drodzy, omówimy sobie króciutką lekturę, którą prosiłem, żebyście przeczytali. Pamiętacie? Króciutka lektura, utwór Kornela Makuszyńskiego Uśmiech Lwowa. Myślę, że do tej pory nikt z Was nie znał tej książki, ale mam nadzieję, że po przeczytaniu jesteście zadowoleni, że ta książka wpadła w Wasze ręce. Zaraz o niej sobie chwilkę porozmawiamy, a tymczasem zapiszmy temat dzisiejszych zajęć. Wspomnienie ukochanego miasta, myślnik, Kornel Makuszyński, Uśmiech Lwowa. Wspomnienie ukochanego miasta, myślnik, Kornel Makuszyński, albo po prostu K. Makuszyński, Uśmiech Lwowa. Moi drodzy, dzisiaj o Lwowie, czyli o tym pięknym mieście, które roztacza się tutaj za moimi plecami. Nieprzypadkowo e, ta tapeta w moim <laughs> mieszkaniu jest właśnie, e, pokazuje wizerunek Lwowa, gdyż jest to miasto, myślę, że nie tylko mnie, ale wielu, wielu innym Polakom również bardzo szczególnie bliskie. Ale zanim porozmawiamy dzisiaj o Lwowie, chciałbym, żebyśmy troszeczkę powiedzieli sobie jeszcze na początek o samej postaci Kornela Makuszyńskiego. To bardzo znany pisarz, jeden z najbardziej popularnych i cenionych pisarzy dwudziestego wieku. Najpierw popatrzcie, jak wyglądał. Tak jak powiedziałem, Kornel Makuszyński był jednym z najbardziej cenionych i najbardziej popularnych pisarzy dwudziestego wieku. Pisał w sposób dość osobliwy, szczególny, dlatego że większość książek, a napisał ich naprawdę bardzo dużo, większość książek utrzymana jest w tonie raczej żartobliwym, wesołym, takim lekkim, dlatego też bardzo dobrze czyta się książki Kornela Makuszyńskiego. Czy pamiętacie jakieś jego powieści? Szatan z siódmej klasy, Szaleństwa panny Ewy, Panna z mokrą głową i wiele, wiele innych, kiedyś bardzo, bardzo popularnych książek. Dzisiaj może już trochę mniej, a szkoda. Myślę, że warto sięgać również do tych starszych, starszych pozycji z naszej literatury. Moi drodzy, Kornel Makuszyński urodził się w Stryju, niedaleko Lwowa. Całe dzieciństwo, młodość i wczesną dorosłość, tak byśmy powiedzieli, spędził właśnie we Lwowie, a potem przeniósł się na krótko do Warszawy, by ostatecznie osiąść już na stałe w Zakopanem. Do tego Lwowa bardzo często wracał w swoich wspomnieniach, ale rzadko wracał jakby fizycznie jeżdżąc do Lwowa, dlatego że, jak pewnie doskonale wiecie, po drugiej wojnie światowej nasze granice zmieniły się i Lwów przestał być częścią terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Dlatego też taka wielka tęsknota za tym utraconym trochę i już jakby nie do końca naszym Lwowem. Moi drodzy, króciutko opowiedzmy, opowiedzmy sobie fabułę powieści, czy bardziej rozbudowanego opowiadania Uśmiech Lwowa. To jest utwór bardzo, bardzo krótki. W tym wydaniu, które przesłałem Wam do poczytania, to jest zaledwie dwadzieścia kilka stron. Natomiast ja mam taką książkę w wersji papierowej. Tutaj tych stron jest około sześćdziesiąt, prawie siedemdziesiąt. Ale tak czy inaczej bardzo krótka, bardzo krótka książka. To historia młodego chłopca, Michała, który z powodu nieszczęśliwych okoliczności losu został na świecie sam, został się sierotą. Chwilowo mieszkał u swojego przyjaciela Tadzia. Natomiast bardzo krótko to trwało, gdyż, jak pamiętacie na pewno, otrzymał osobliwy taki niezwykły list. W tym liście został zaproszony, ale nie wprost, został zaproszony do tego, by wybrać się do Lwowa. W ogóle ten Michał mieszkał w Warszawie. By wybrać się do Lwowa i postanowił skorzystać z tego zaproszenia, mimo że, jak pewnie się domyślacie, nie była to wcale łatwa, łatwa decyzja, szczególnie dla kilkunastoletniego chłopca. Zgadza się? Pojechał do Lwowa i ktoś zagrał z nim w, w taką dosyć niezwykłą grę, ponieważ ten chłopiec ciągle był obserwowany i ciągle otrzymywał nowe informacje, nowe wiadomości, ale nie wprost, zawsze pisane wierszem i w sposób zagadkowy, tak żeby domyśleć się, co kolejnego, jakie kolejne zadanie ma do wykonania. Czy my znamy skądś taką grę? To są podchody, prawda, w które niejednokrotnie na pewno zdarzyło Wam się i mnie również zagrać. Dziś współcześnie mówimy często, że nazywa się to quest na przykład i bardzo, bardzo jest to popularna metoda poznawania miast na przykład. Zobaczcie, sto lat temu książka ta powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, została wydana, więc prawie sto lat temu. Już wtedy Kornel Makuszyński wpadł na pomysł, żeby poznawać miasto za pomocą podchodów, e, podchodów właśnie w obrębie tego miasta. I w taką właśnie grę został wplątany ten młody człowiek, postanowił się zgodzić i jak wyglądały te jego podchody? No po prostu otrzymywał informacje i musiał domyśleć się, gdzie następnie ma się udać po kolejne wskazówki. To nie były przypadkowe miejsca. Zgadza się? To były najważniejsze, naj, najbardziej interesujące miejsca Lwowa. I dzięki temu chłopiec nie tylko poznał e, jakby samo miasto, ale też dowiedział, dowiedział się wiele o jego zawiłej, ale też bardzo interesującej historii. Może z takiej krótkiej naszej opowieści o książce jeszcze te osoby, które nie przeczytały tego utworu, może mają wątpliwości, czy, czy jest to ciekawe i czy warto sięgnąć. Gwarantuję Wam, że naprawdę nie będzie to dla Was czas stracony. Tym bardziej, że nie powiedzieliśmy jeszcze, jak kończy się ta króciutka powieść. Pamiętacie?
Okazuje się, że <clears throat> tą osobą, która zadawała zagadki temu chłopcu, był pewien starszy pan, który znał wcześniej kiedyś ojca Michała. No i postanowił spróbować po prostu go adoptować. Dlaczego to zrobił? Po pierwsze dlatego, że ojciec Michała kiedyś pomógł mu w nie do końca tutaj wyjaśnionych okolicznościach. Po drugie też dlatego, że syn, mniej więcej będący rówieśnikiem tego właśnie Michała, syn tego starszego pana, no niestety zginął jako orle lwowskie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku właśnie na ulicach Lwowa. Stąd z jednej strony historia miasta, z drugiej strony poznawanie jego zabytków, a z trzeciej właśnie taka bardzo wzruszająca historia pojedynczych, e, pojedynczych osób, pojedynczych ludzi, którzy byli jakby uwikłani w e, nie, nieprzyjemne losy wojenne albo swoje prywatne losy. Uśmiech Lwowa, jak zostało to już powiedziane, powieść Kornela Makuszyńskiego, to jest taki utwór, który ma pełnić rolę jak gdyby przewodnika po wspaniałym mieście Lwowie. Pojawiło się tam w trakcie czytania, na pewno to dostrzegliście, pojawiło się kilka bardzo ważnych i interesujących miejsc, kilka też zabytkowych miejsc, które znajdują się po dziś dzień we Lwowie. I zanim dokładnie przywołamy sobie te miejsca, chciałbym, żebyście obejrzeli króciutką prezentację, którą udało mi się odnaleźć w internecie. Zobaczcie, jak wygląda Lwów i dlaczego powinniśmy o nim pamiętać.
Jeśli porównamy to, co obejrzeliśmy przed chwilką, z naszą wiedzą dotyczącą miasta Lwów po przeczytaniu książki Kornela Makuszyńskiego, na pewno znajdziemy wiele punktów wspólnych, takich istotnych elementów. Co by to było? To będą na pewno kościoły katolickie, prawosławne i inne, które znajdują się we Lwowie. To będą też dzielnice Lwowa, ale będą także takie bardzo ważne miejsca jak cmentarz Łyczakowski albo przede wszystkim cmentarz obrońców Lwowa, czyli Orląt Lwowskich. I y, kilka innych jeszcze elementów. Bardzo proszę, żebyście przypomnieli sobie Zerknęli jeszcze raz do króciutkiej powieści Kornela Makuszyńskiego i jako pracę domową wykonali bardzo łatwe i, i szybkie, mam nadzieję, zadanie. Chciałbym, żebyście wpisali w swoich zeszytach pod tematem pięć najważniejszych miejsc, zabytków, najciekawszych waszym zdaniem, tych, które utkwiły wam w pamięci po przeczytaniu książki Kornela Makuszyńskiego. Pięć najistotniejszych waszym zdaniem miejsc, żebyście wpisali ich nazwy i króciuteńko opisali, co to za miejsca. To będzie taka praca domowa, ale nie koniec jeszcze naszych dzisiejszych zajęć. Yy, chciałbym jeszcze, żebyśmy powiedzieli sobie troszeczkę o tytule tego utworu, Uśmiech Lwowa. Skąd taki właśnie tytuł? Mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy przeczytali książkę Kornela Makuszyńskiego, myślę, że nie będą zbyt długo się nad tym zastanawiać. Skąd tytuł Uśmiech Lwowa? Autor, czy narrator, który opowiada historię, niejednokrotnie udowadniał i przywoływał taką oto informację, że mieszkańcy Lwowa to osoby stale uśmiechnięte. Nawet ci, którzy, którym źle się wiedzie, albo ci, którzy, których uznajemy za, e, za może niezbyt przyjemnych, za zbirów, za baciarów, tak? Tak jak było tam to użyte, to są właśnie, e, mimo całej tej nieprzychylnej e, sytuacji, są to osoby uśmiechnięte i zawsze, zawsze wesołe. Dlatego myślę, Kornel Makuszyński nazwał swoją powieść Uśmiech Lwowa, bo po tych latach spędzonych już poza miastem, kiedy tęsknił do Lwowa, myślę, że niejednokrotnie wspominał Lwów właśnie jako wesołe, uśmiechnięte, tętniące życiem miasto. Dla nas, moi drodzy, to jedno z najważniejszych miast, które są takim symbolem polskości poza granicami naszego kraju. W, na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku Lwów był wielką chlubą i wielkim, wielką wizytówką Polski w Europie i na świecie. To było jedno z najważniejszych miast w Polsce, jedno z największych i takie, które najbardziej prężnie się rozwijało. Zachęcam Was do tego, żeby kiedyś, jeżeli będzie nam to dane, kiedy będziemy mogli znów przekraczać granice, <laughs> żebyście wybrali się do Lwowa, szczególnie z naszych stron, z Biłgoraja, to jest zaledwie sto trzydzieści kilometrów. Warto więc wybrać się do tego wspaniałego miasta i na żywo zobaczyć to wszystko, o czym pisze Kornel Makuszyński w swojej książce. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych lekcjach.